Wykonaj te cztery etapy, zanim podejmiesz decyzję o rezygnacji z BaseLinkera. Etap pierwszy to przygotowanie. Nie usuwaj konta na starym systemie, dopóki nie zabezpieczysz danych. Zrób audyt automatyzacji, zapisz szablony wiadomości, sprawdź statusy zamówień i wydrukuj przykładową etykietę, fakturę lub inny dokument, żeby mieć wzór, do czego będziesz dążył w nowym systemie. Etap drugi to przeniesienie bazy i integracja. Po pierwsze, wyeksportuj produkty, potem zaimportuj je do Sellasista, zweryfikuj stany, sprawdź, czy wszystkie produkty się zgadzają, podepnij marketplace'y, podepnij kurierów, a następnie przeprowadź konfigurację programów pomocniczych, takich jak program do wydruków. Etap trzeci to odtwarzanie logiki, czyli ręczna praca. Etap najbardziej czasochłonny i chyba najbardziej kluczowy w tym wszystkim, ponieważ konfigurujesz cały system. Odtwórz statusy tak, jak miałeś to w BaseLinkerze lub trochę to zmodyfikuj tak, aby dobrze działało to w Sellasist. Następnie skonfiguruj automatyzację tak, aby Twój proces nie odbiegał od tego, co było wcześniej, a być może nawet jesteś go w stanie ulepszyć. Następnie stwórz szablony maili. Możesz je przekleić z tego, co miałeś w BaseLinkerze. Musisz jedynie podmienić zmienne na te, które obsługuje Sellasist. Dodatkowo konieczne będzie powiązanie ofert, czyli powiązanie produktów z tym, co masz na Allegro czy w sklepie, a na koniec sprawdzenie i korekta ewentualnie tego wszystkiego, co zrobiłeś. No i etap czwarty, testy i start. Pamiętaj, nie skacz na głęboką wodę. Po pierwsze, włącz synchronizację stanów i cen, ale najpierw tylko w jedną stronę, żeby sprawdzić, czy nie nadpisuje się błędnie jakaś wartość. Dodatkowo zrób test jednego kanału. Zacznij sobie od pierwszego marketplace'u, od takiego, który nie generuje Ci zbyt wiele zamówień i po prostu próbuj realizować te zamówienia przez Sellasist. Następnie złóż próbne zamówienie sam u siebie. Przejdź przez cały proces, wygeneruj etykietę, sprawdź, czy automatyczny mail dotarł. Następnie, jeżeli już będziesz miał to wszystko przetestowane, to możesz w końcu pomyśleć o pełnym przełączeniu, jeśli te testy oczywiście wypadły pomyślnie. Na sam koniec nie zapomnij zamknąć konta w BaseLinkerze, aby nie ponosić dalszych kosztów.